Wojtek Majewski, witam w moim archiwum, właściwie w motoarchiwum, bo wszystko, co tu jest, związane jest z motoryzacją, tak jak i moje życie. Ja od osiemdziesiątych lat, a właściwie od osiemdziesiątego roku najpierw pracowałem w Radiu Katowickim, robiąc program motoryzacyjny za kierownicą, później od osiemdziesiątego piątego w telewizji. Wszystko to było związane z motoryzacją, stąd ogromne archiwum, setki, może nawet tysiące kaset, a i mnóstwo wspomnień. Ponieważ jest to nasze drugie spotkanie, w pierwszym e, pozwoliłem sobie zaproponować Wam zagadkę. Myślę, że trudna nie była, więc pora na rozwiązanie. Pytałem, z jakiego rajdu i kogo oglądamy w tak zwanym onboardzie. I zobaczmy, posłuchajmy. Teraz widać, że jest to rajd zimowy, dolnośląski rajd zimowy. Tak dyktował Jarek Baran Januszowi Kuligowi. W tym sezonie, w dziewięćdziesiątym siódmym roku, pierwszy raz startując Renault Clio Maxi, ta załoga zdobyła tytuł Mistrzów Polski. A więc dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, rajd zimowy.
Do lewy pełny przyciąć.
To było nasze krótkie wspomnienie. Wspomnienie i od razu rozwiązanie zagadki. Mam nadzieję, że to nie było trudne. Obiecuję, że dzisiejsza będzie bardziej skomplikowana, bo właściwie te dzisiejsze wspomnienia chcę trochę poświęcić rajdom. A skoro było krótkie spotkanie z Januszem Kuligiem, chcę przypomnieć taki rajd, rajd Barum, rajd Mistrzostw Europy, który uznawany jest za jeden z najtrudniejszych. Przy okazji przypominam, to są, proszę Państwa, betakamy. Duże kasety służyły do archiwizowania. No i teraz spotkanie z Januszem Kuligiem po rajdzie Barum, bardzo trudnym rajdzie, w którym Janusz błysnął wielką klasą.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Automoto Puls.
Ja później miałem okazję e, nagrać z nim rozmowę podsumowującą.
Jeszcze tylko zaproszenie. To samochód Ford Cosworth W R C Janusza Kuliga. Jest to jednocześnie zapowiedź programu Autosport. Gościem tego programu będzie Janusz Kulig, który kilka dni temu wygrał bardzo trudny, zaliczany do Mistrzostw Europy Rajd Barum.
Przejechaliśmy pierwszy odcinek na drugim miejscu, na kolejnych wygraliśmy, ale na powtarzanym odcinku w Koprzywnicy, to są tereny testowe e, zakładów Tatry, Odcinek dla, wydaje mi się, przede wszystkim dla kibiców. Około sześćdziesięciu tysięcy ludzi oglądało ten O S. Pierwszy raz oczywiście pojechaliśmy dla nich. To nie była jazda stricte na czas. Przede wszystkim pojechaliśmy po to, aby, aby kibice mogli sobie popatrzeć na, na ślizgający się samochód, bo to do, do, dostarcza dużo wrażeń. Natomiast przy drugim przy powtarzaniu tego O S-u mieliśmy drobny problem z samochodem. Zepsuł się czujnik, który steruje wtryskiem wody w samochodzie. Oczywiście włączył się program zastępczy, taki rezerwowy, no i samochód stracił prawie połowę mocy. Dojechaliśmy do strefy serwisowej. Nie ukrywam, że przez chwilę zrobiło się ciepło w zespole, bardzo gorąco, czy to się uda naprawić. No ale serwis uporał się świetnie z tą usterką i, i, i po połowie dnia mogliśmy dalej kontynuować jazdę samochodem już w pełni sprawnym. Był taki jeden odcinek, który się nazywa Pindula. To jest bardzo charakterystyczny O S na rajdzie Barum. Można go porównać, dokładnie, można go porównać z naszą Michałkową.
Taka nasza Michałkowa zdaje się, tak?
O S bardzo techniczny, długi, osiemnaście kilometrów, bardzo morderczy. Trzeba dodać, że podczas całego rajdu Barum było bardzo gorąco, bardzo parno. W samochodach było strasznie gorąco, chwilami ponad pięćdziesiąt stopni. I to wszystko wpływało na organizm zawodników, stąd tak dużo wypadków, jakie miały miejsce właśnie na rajdzie Barum. Ten O S potraktowałem bardzo prestiżowo. Rekord tego odcinka specjalnego należał do Enrico Bertone, udało nam się go poprawić o kilkanaście sekund. Przejechaliśmy ten O S pięć razy przed rajdem, także nie ukrywam, że z tego powodu się cieszę, że tym razem, czy w przyszłym roku w informatorze dla kibiców rekord tego O S-u będzie należał do mnie, pomimo tego, że startowałem na tej próbie po raz pierwszy.
I na koniec niespodzianka.
Proszę Państwa, dla mnie wtedy spotkanie z Januszem Kuligiem po tym wielkim rajdzie było też pewnym przeżyciem, bo przecież dziennikarz kontaktujący się z wspaniałymi ludźmi to jest dla niego też frajda. Ja będę opowiadał również o rajdach Mistrzostw Świata, o różnych rajdach Mistrzostw Europy, kiedy stykaliśmy się, byliśmy blisko tych wielkich gwiazd. Dla nas w Polsce wtedy największą gwiazdą był Janusz Kulig, wspaniały zawodnik, niestety tragiczny wypadek na przejeździe kolejowym i od wielu lat nie oglądamy Janusza na odcinkach specjalnych, ale jest na wielu odcinkach specjalnych w, moich, w moim archiwum i myślę, że będziemy niejednokrotnie się z nim spotykali. Jak mówię o Januszu, zawsze coś mnie tu łapie w gardle, bo e, mogę powiedzieć, że byłem z nim zaprzyjaźniony i strasznie e, smutno mi jest, kiedy myślę sobie i oglądam te dawne materiały, kiedy były takie plany, były takie możliwości, kiedy on właściwie już przecież zaczął startować w Mistrzostwach Świata i miał świadomość swojego ogromnego potencjału. Przesympatyczny, miły, uśmiechnięty, życzliwy dla wszystkich Janusz Kulig. Myślę, że to było fajne wspomnienie, znakomita jazda na tej słynnej pinduli na rajdzie Barum. Do Janusza wracamy, ale teraz, proszę Państwa, będzie coś, co jest jakby zobowiązaniem z tego poprzedniego spotkania. Myślę, że nie wszyscy wiedzą, że zanim powstała firma Skoda Polska, wcześniej Kulczyk, importerem samochodów Skoda była prywatna firma Latowski Szpak. Ja z tą firmą współpracowałem i wspólnie z kolegami z radia, Andrzejem Błaszczykiem i Zbyszkiem Maleckim, stworzyliśmy taką piosenkę, później teledysk na targi poznańskie. Myślę, że uśmiechniecie się, jak to wyglądało. Tak oto brzmiała piosenka i reklama Skody.
Ja wolę Skodę na niepogodę, na długą trasę, na dziewczyny młode, bo mnie pociąga dyskretna uroda. Skoda, Skoda i tylko Skoda. Niezawodny motor kryje maska. To je moja holka, to je moja laska, to je moja holka, to je moja laska. Skoda? Tak, Latowski Szpak.
Mieliśmy, proszę Państwa, sporo frajdy tworząc ten teledysk, promując właśnie Skodę. Czasy zupełnie inne. Widzieliście Państwo, jakie auta tam stały. Dzisiaj Skoda to potęga, to znakomite napędy na cztery koła, to teraz e, samochody z systemem plug-in, a więc hybrydowe, czyli kwintesencja nowoczesności tego, co nowoczesne w motoryzacji. Wtedy czasy były zupełnie inne, ale wyjmijmy tę kasetę. I teraz, proszę Państwa, coś, co mnie się wydaje jest jednym z moich takich najwspanialszych, najbardziej ekscytujących wspomnień z czasów rajdowych. Ja, jak Leszek Kuzaj zaczął startować w Mistrzostwach Świata, był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, zacząłem wędrować właśnie z rajdu na rajd. Zaczęliśmy od rajdu Monte Carlo, wtedy słynny mostek. Będziemy do tego wracali, przecież o Leszku Kuzaju też niejednokrotnie będę Państwu opowiadał. Później rajd Safari z Krzyśkiem Gęborysem, słynny rajd Portugalii, gdzie Kuzaj dachował. Ale oczywiście kibicując Leszkowi, jeżdżąc z nim, mieliśmy wtedy okazję zbliżyć się, poznać tych wielkich kierowców, którzy rywalizowali w Mistrzostwach Świata. Dla mnie zawsze wielką gwiazdą był Colin McRae. Przecież któż z nas nie bawił się, nie grał w tej rajdowej grze Colin McRae. Wybieraliśmy sobie odcinki specjalne, rajdy, każdy miał swój ulubiony. Ja lubiłem Finlandię, lubiłem Australię. No a Colin w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, jadąc Subaru Zdobył pierwszy tytuł mistrza świata. No a później nie wszystko mu się układało tak, jakbyśmy chcieli. A teraz pokażę Państwu coś, co moim zdaniem będzie interesującym wspomnieniem. A więc Mistrzostwa Świata rajdowe. Jesteśmy, drodzy Państwo, na jednym z odcinków specjalnych. To jest rajd Portugalii. Rajd, który słynął z tego, że na odcinkach specjalnych ustawiały się tysiące ludzi. Zobaczmy wielkie gwiazdy. Tommi Mäkinen wtedy już miał na swoim koncie dwa tytuły mistrza świata. On jeździł wtedy Mitsubishi. Jest oczywiście Loix, jest Sainz, jest Kankkunen, jest Colin McRae. To byli wielcy kierowcy i to był znakomity czas rajdów samochodowych. To właśnie Carlos Sainz i Luis Moya i o nim chcę trochę opowiedzieć, bo rok dziewięćdziesiąty ósmy dla Carlosa był rokiem wielkiego dramatu. Ale posłuchajmy.
Very long medium right,
Repo Kankkunen.
seventy, long fast right, fifty, long K left, one hundred fifty.
I think when you look at some of our in-car stuff, especially on that last stage towards the end and the end of stage eight, I mean, the spectators are absolutely crazy, throwing cans of beer at you, uh, some stones in places, stood in ridiculous places, and I mean, really, it has to be addressed.
Nicky Grist to pilot Colina McRae. Ja chcę Państwu opowiedzieć o tym, jak wyglądała sytuacja wtedy w Mistrzostwach Świata. Otóż Colin McRae właściwie był na etapie przechodzenia z Subaru i zdecydował się przesiąść do samochodu Ford.
And long six crest. Not a hundred percent. Uh, it's using quite a lot of oil and it's mixing the water with the oil for some reason, so we'll find out more when I finish this service.
I rok dziewięćdziesiąty ósmy był ostatnim rokiem w jego karierze w Subaru.
What happened to me?
Wtedy szukał jeszcze sukcesu, miał szansę na tytuł Mistrza Świata.
Well, I've lost confidence in the whole thing at the moment, so
Niestety ten przedostatni rajd Australii był dla niego strasznie pechowy.
open to anything.
Prowadząc w rajdzie miał defekt turbosprężarki, no i niestety marzenia uciekły. I wtedy właściwie wszystko było jasne, że na tym rajdzie walka o tytuł e, Mistrza Świata, mówię o ostatnim rajdzie, rajdzie Walii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, rozstrzygnie się pomiędzy Carlosem Sainzem i e, Tommi Mäkinenem. No i wtedy słynny odcinek Mickey Mouse, wylany olej i Tommi Mäkinen wypada e, z tego odcinka, wypada z trasy i właściwie jest już niemal wszystko jasne, że Carlos Sainz będzie mistrzem świata. Tu cały czas jeszcze rajd Portugalii, ale my przenosimy się do Walii. Ostatni odcinek specjalny, Margam Park, no i pięćset metrów przed metą Carlos Sainz jedzie po tytuł mistrza świata. Przenosimy się do materiału już internetowego. Ja na mecie tego rajdu nie byłem, ale któż nie widział tych zdjęć, kto nie przeżywał razem z Carlosem Sainzem i Luisem, Luisem Moją tego dramatu.
To było coś niesłychanego. Właściwie oni widzieli metę. Oni od tej mety byli trzysta czy czterysta metrów. No i niestety silnik skończył się. Carlos wiedział, że nie dojedzie, że nie dopcha. Próbował jeszcze auto uruchomić. Myślał, że coś się uda, no ale niestety nie udało się. I wtedy wiedział, że nie dokończy tego rajdu, że tytuł mistrza świata trafia ponownie do Mäkinena. A słynny gest jego pilota, Luisa Moi, wyglądał w ten sposób. Zobaczcie Państwo, jak to było, jak oni to przeżywali. Jeden z największych dramatów w historii rajdów samochodowych. Muszę powiedzieć, że sam przeżywałem to razem z nimi, bo wszyscy, którzy kochają rajdy, wiedzą, co to jest praca całego roku. Przejeżdża Bruno Thiry, a, a to był ten właśnie gest. Aż trudno to uwierzyć, trzysta metrów, silnik, silnik, a Tommi Mäkinen w tym momencie dowiedział się, że jest mistrzem świata, mimo że był spakowany, że wybierał się już do domu. Ten dramat, który rozgrywał się podczas rajdu w Walii, był dla mnie wielkim przeżyciem. Dla wszystkich, którzy kochają rajdy, wyobraźcie sobie Państwo, już ogromna radość. El Matador, wielki hiszpański kierowca rajdowy, jego znakomity pilot Luis Moya jadą po to, aby cieszyć się tytułem mistrzów świata. Oni nie wygrywali tego rajdu. Wygrał go po raz pierwszy Richard Burns, który rywalizował rzecz jasna o miano najlepszego brytyjskiego kierowcy z Colinem McRae. Colin miał tam problemy techniczne i Colin wtedy pożegnał się z Subaru. Jemu też bardzo zależało, żeby w tym ostatnim rajdzie z Subaru wypaść jak najlepiej. Też mu się nie powiodło, defekt i tak skończyła się przygoda Colina McRae z Subaru i tak skończył się dramat Carlosa Sainza, którego Toyota niestety nie dowiozła go do tytułu mistrza świata. Tych wspomnień ja mam bardzo wiele. Myślę, że dla Was, dla miłośników rajdów, to są też takie chwile, które gdzieś tam w sercu są, bo przecież rajdy to emocje, rajdy to są takie chwile, które w naszej pamięci zostają. Ja dziś wspomniałem to, co gdzieś tam we mnie głęboko siedzi, bo przeżywałem to pewnie razem z nimi, razem z wieloma miłośnikami sportu rajdowego. No i teraz obiecałem, że będzie zagadka. Mam nadzieję, że chcecie się wspólnie z nami bawić. Teraz jest taki czas, że walczymy z koronawirusem, ale myślę, że jest też taka chwila, żeby się po prostu pobawić, żeby powspominać. W związku z tym ja proponuję teraz zagadkę, która moim zdaniem będzie bardzo trudna. Najpierw krótki onboard, później fragment rajdu. Jeżeli rozpoznacie, kto jest kierowcą tego samochodu, to jest naprawdę mistrzostwo świata. Nie będzie to łatwe, ale przecież o to chodzi, żeby te zagadki były dość trudne. Przypominam, jeżeli możecie, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie na Facebooku, spotykajmy się. A teraz zagadka.
sixty over kink, easy right over crest, to easy left long, to easy right long over crest, fast left long.
Jaki to rajd? Kto dyktuje? Kto prowadzi samochód? Sądzę, że ta zagadka będzie rzeczywiście bardzo trudna. Na razie nie informuję o nagrodach, pewnie coś wymyślimy, nawiążemy może współpracę z firmami motoryzacyjnymi, ale poczekajmy jeszcze. Na razie traktujemy te nasze spotkania jako lekarstwo na koronawirusa, na zabicie czasu, na coś, co pozwoli nam wspominać. Te wspomnienia często dają radość, dają fan i pozwalają zapomnieć o tym, że nagle pojawiły się trudne czasy, w których przyszło nam żyć. Pokonamy to, proszę Państwa, damy radę. Spotykajmy się w archiwum motoryzacyjnym Wojtka Majewskiego. Zapraszam na kolejne spotkanie. Dziękuję.